A, kolejny zwykły dzień w postapokaliptycznym pustkowiu. A tak właściwie to w bazie pod postapokaliptycznym pustkowiu. Nawet tutaj helikopter mają. A ja was, moi drodzy, witam w kolejnym odcinku z gry Back 4 Blood. Jak pamiętacie, dawno nie było odcineczka z Back 4 Blood, więc dzisiaj sobie zrobimy. A to chyba nawet było jakoś około 5 dni temu był odcinek ostatni. Więc sobie dzisiaj robimy i zobaczmy od razu, co mamy teraz do zrobienia. Cóż to za misja teraz będzie? Chyba ten korytarz krwi. Nie, czyszczenie rur. Dobra, dobra. To musimy wyczyścić te jakieś rury. Ostatnio skończyliśmy na obronie jakiejś bazy. Horda depcze ci po piętach, biegnij szybciej albo cię dogonią. Ukończ poziom przed upływem czasu, aby zdobyć, ok. Opancerzone plujki, ja nie, uderzaj członków drużyny, aby pomóc im uwolnić się od końców plujek. One mają teraz chyba wyższy pancerz czy coś. To niedobrze. Dobra, wybrałem sobie tego rozrusznika. 10 punktów lub wyższe, zyskujesz 15%. Adapter do... O, to też fajne. Da, weźmy sobie ten adapter. Później weźmiemy trening krzyżowy na następną misję i pogrom robaczywych, tak myślę zrobimy. Bo mamy 3 obowiązkowe treningi. I 3 dobre michy, z tego co widzę. Czyli razem będziemy mieli plus 45 do wytrzymałości, plus 30 do zdrowia i jeszcze tutaj plus 20 do zdrowia. I tutaj te plus 30 do szybkości. Niestety minus 5% do odporności na obrażenia. Ale damy sobie radę.
You see that?
A tak, mieliśmy tutaj ten karabinek.
Rover 2, this is Hope 1. What is your sit rep? Over.
Włóczęga 2, tu nadzieja 1, melduj się odbiór.
Check the room.
Może Dusty coś zdołał naprawić, ale z większością zawartej zbroi nawet on nie zdoła zadziałać.
God damn it, we needed those weapons. Continue to clean out the area while I come up with an alternative.
Cholera, ta broń była nam potrzebna, kontynuujcie sprzątanie okolicy, a ja opracuję jakiś plan alternatywny.
We can't afford to let them get a foothold like that within our perimeter again.
Nie możemy kolejny raz pozwolić, aby zdobyli ten przyczółek na naszym terenie.
Hope 1 out.
Bez odbioru. Wszystko stracone, tutaj piszę. Co my tutaj mamy? M4. Fajnie, że one są tutaj położone, te wszystkie rzeczy, nie? To jest stojak na broń, ale tak. Zobaczmy, czy możemy coś kupić. Wydłużoną lufę możemy kupić, nie wiem na co.
Ale tutaj zobaczmy. Zasięg zwiększa, niezbyt fajny. Celownik długodystansowy, no nie jest nam raczej potrzebny do karabinka. Kupmy sobie zdrówko. I ja bym sobie jeszcze kupił tutaj tę wydłużoną lufę do pistoleciku. Zawsze się jakoś może przydać. Wszystkie rzeczy mamy, które są nam potrzebne z tych rzeczy wsparcia, więc problemu z tym nie będzie.
Move out.
I tak, musimy się ruszać, bo horda nam depcze po piętach, jak sama nazwa głosi. O, to jest ulepszone. Ciekawe, że to jest ulepszone.
Go!
Ale nie powinno być aż takiego problemu.
Can't allow them to get a foothold here in Finneyville.
I dobra, już widzę.
Wipe them out.
Nie mogę zdobyć przyczółka w Finneyville. Sprzątnijcie ich. Dobra. Czyli gdzie musimy iść? No tu chyba. Może używajmy pistoletu. Albo dobra, w sumie jak mamy amunicję do karabinku, to wstyd nie używać, nie?
Hear that?
I musimy się ruszyć. Aha, otwórz wrota, przyzywa hordę, czyli to dopiero odtąd nam będą deprzeć po piętach? Rozumiem? Chyba dobrze rozumiem, nie? Nie, no spróbujmy. <laughs> Rzuciłbym tej granata, ale... A no. I musimy otworzyć bramę.
Guess what?
Aha, czyli teraz chyba w dół musimy iść, tak? O jeny! Dobra, czyli tędy. Ah! Oluj, ile ich tu jest? Dużo ich to jest. Mamy jakąś... O właśnie. Latareczka. Kto to jest? Kto to jest? A, to jest zwykły obijacz.
Need to reload.
Dobra, to nie ma z nim problemu najmniejszego. Ale ich tu dużo jest. Dużo ich tu jest, nie powiem. Tego mam max. O, miedziaki. Dobra, biegniemy dalej.
Anyone else getting a bad feeling about all this crap we're seeing?
Pewnie będzie niszczenie. Niszczenie mam na myśli gniazd, bo widzicie, że tutaj tak trochę jest tych pnączy.
Appreciate it.
Otwórzmy sobie tę skrzyneczkę. Phoenix, Vector, dobra.
Everyone okay?
Nic ciekawego. Vector jest na amunicję do pistoletu, więc trochę bezużyteczny mimo wszystko. Tutaj jeszcze coś jest. Zastanawiam się, gdzie my musimy pójść ostatecznie, bo tutaj... O, fajne.
Just what I want.
Bo tutaj ostatecznie wszystko jest... Wszystko jest takie same, więc się zastanawiam. Dobra, chyba znalazłem przejście. O nie! <laughs> Spływamy!
Scouts have confirmed a large number of Ridden approaching your location.
O nie! Jeszcze mnie kurde ten grubas zaskoczył. Nie!
Sounds like we got company.
O, zdążyłem go zabić. <laughs> Już wyskakiwał. No i dupa plujka. Ale... Ojej, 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 zostaw mnie! Zostaw mnie! Zostaw mnie! Nie dotykaj! I jeszcze kurde plujka. Chyba będzie potrzebny mołotow. Tak, pod fałką się atakowało. Ale tam już ktoś rzucił. W którą stronę? W którą stronę? Tutaj! Tutaj biegiem! O luj! Nie! Gonią nas! Gonią nas, a ja tu jestem sam. A nie, to jest to miejsce. To gdzie my mamy iść? Chyba tam z przodu, nie? Dobra, weźmy tutaj mołotowka, rzućmy. On jest podatny na mołotowy, z tego co widziałem. Szybka apteka by się przydała.
Need to take care of
Trzeba przyznać.
Need that.
No i zaraz oczywiście tam zepsuję tę całą aptekę ten bardzo brzydki pan. Ale wygląda na to, że tutaj mamy iść za światłem, tak jak w Seven Daysie.
Come on, move it.
Przeładujmy. Ile to ma naboi? 15. Ciekawe. Że nie można tutaj żadnego powiększenia magazynka sobie dać. Bo z tego co widziałem, jak próbowałem sobie tutaj powiększyć magazynek do tego pistoletu, to się kurde nie dało. A, dobra, stąd oni przychodzą. Ale no, trzeba się pośpieszyć. <laughs> Jak biegniemy w ogóle. Dobra.
You trying to get yourself killed?
Zostaw mnie. W tamtą stronę chyba. Czy nie trzeba tam po drabinie?
Gotta reload.
Tylko problem jest taki, że został mi tylko defib. Co może być dość dużym problemem. No i dupa i mnie ożygał jeszcze żygun głupi. No nie. Dobra, tutaj trzeba na niego uważać. Bo ci żyguni to naprawdę potrafią zadać ogromne obrażenia, jak się nie uważa na nich. I jeszcze patrzcie, jak kurde biega.
Hear that?
Raczej tędy chyba. Ale tak, ale tak. Przydałaby się jakaś apteczka. Tędy. Dobra. Popek trafiony. Ale jestem ranny.
He should help you.
Mocno. No, może gdybym tyle nie biegał. Amunicja darmowa.
Mm-hmm.
No niestety, ta MK ma taki problem, że ona strasznie marnuje amunicję. Jest bardzo mocna, ale marnuje tę amunicję. Mimo wszystko. No ale widzę, że już na tych wyższych poziomach, na tych dalszych poziomach, tak właściwie, to jest naprawdę dużo tych zmutowanych zombie.
First aid here. Okay.
O nie!
O nie.
Reloading.
Mam bardzo mało życia. Bardzo mało mam życia. Trzeba uważać.
What's that?
Za niedługo mogę leżeć, a to nie jest zbyt dobrze. Szczególnie jeśli tutaj ta brzydka pani na nas czyha.
Here. Like you need this?
Ta dręczycielka cała. O nie, to się teraz naprawdę musiało otworzyć.
Hey! Why'd you shoot me?
Ile ich tam jest?
Well, watch where you park yourself.
Co tu się dzieje?
Bruiser, there!
Dobra, szybko. O jeny, widzę, że pan Jim już leży.
Here.
No ja też.
Reloading!
Hey, help here.
No, możemy tutaj paść, chociaż jak teraz ta pani Holly
Just remember me in your will, because I'll be cashing sucker.
Appreciate you having my back.
mnie uratuje. Okej. Teraz zabić ją. Dobra, tutaj użyjemy tego defiba.
Thank you, sir.
Wiem, że się go powinno używać na martwych, ale mimo wszystko ten defib w kluczowych sytuacjach on potrafi naprawdę zmienić sytuację. O, je! A, chociaż żeby nie w takim miejscu, nie w takim miejscu. Dobra, wchodzimy na górę. Ajajaj, i padłem, i padłem. No i kolejni nasi. Wygląda na to, że niestety przegraliśmy.
Nothing worth doing is easy.
Wszystko, co warto robić, nie jest łatwe. No cóż, bywa. Czyli to jest drugi poziom, w którym przegraliśmy. No za fajnie. Wyczuwa znajdujący się... O. I pojawia się więcej akcesoriów podręcznych. Dobra, weźmy to w takim razie. I widzimy się w miejscu, gdzie ostatnio skończyliśmy.
You see it?
I przy okazji widzę, że laser teraz mamy znaleziony, więc dosyć fajnie. A i ja bym sobie kupił... To bym sobie kupił. O, widzę, że Super 90 możemy sobie kupić. A ona taka trochę słaba to jest. O, granat hukowy, granat ręczny, który eksploduje przy kontakcie, dezorientuje przeciwników i sprawia, że otrzymują oni wyższe obrażenie. Fajne nawet, ale bezużyteczne troszeczkę. Wezmę sobie granata zamiast tego mołotowa. Bo mimo wszystko ten granat potrafi większą ilość przeciwników w jednym momencie zabić.
Safety's off, people.
Więc to jest mimo wszystko lepsze.
Come on, move it.
I teraz też jak mam tego Red Dota, to powinno pójść łatwiej.
Can't allow them to get a foothold here in Finleyville. Cleaners, it's time.
Aha, widzę, o co chodzi z tą hordą. Horda dotrze za minutę.
Guess what?
Time to run.
Czyli o to tutaj chodzi. Tu trzeba się pośpieszyć, dobra. Ale to co, że ja mam przejść cały poziom w minutę?
Get away!
To przecież nie ma szans, żebym ja przeszedł cały poziom w minutę.
They're all around
Jak nam to zajęło jak 5 minut, żeby przejść do tamtego miejsca, gdzie byliśmy.
Trying to get yourself killed?
Więc to jest dość ciekawe, chyba że to chodziło, żeby to odpalić tę minutę. A nie, wciąż jest ta zbliżająca się horda. Chyba że im dalej dotrzemy, tym zwiększa się czas do tej hordy.
Can't see your enemy.
Nie mam pojęcia. Widzę, że mamy Glocka 23 z tłumikiem. A ten? Okej, to mi się podoba! To już mi się podoba i to bardzo bierzemy to.
Anyone?
Wiecie, ale mimo wszystko ciężko się obeznać, kiedy cię atakuje zombie. Bo tak właściwie to ja często nie widzę nawet, jak mnie zombie atakuje. No jak mnie trafił, kurde, przez to?
Tsunami of Britain about to break on your location.
Nieładnie tak, pani dręczycielko, o nie. Tu idzie gruby pan. Pan obijacz. Dobra, zabity. Ale widzę, że... Dobra, zabity. Ciężko jest teraz tych dręczycieli mimo wszystko zabijać, bo jak oni mają ten wyższy pancerz, oni się charakteryzują tym, że właśnie pancerz mają niski.
Whoa!
A tutaj taka zmiana nieprzyjemna.
Down the hatch. Let's go.
Okej, ale idziemy dalej. O, widzę, że tutaj fajne rzeczy są, to się uleczę od razu.
Gotta slap a patch on this.
Tak, z tego co widzę, to się zwiększa czas do przybycia hordy, im dalej dotrzemy. Więc to jest nawet dosyć fajne. Chyba wolę defiba, wiecie. Od tego <laughs> Magnum. <laughs> To jest w ogóle moje ulubione, patrzcie. Magnum, kurde, z Red Dotem. <laughs> Chociaż najlepszy to był w sumie z kolimatorem, czyli z celownikiem optycznym. O Boże, ale zrobiłem, ale <laughs> nie z kolimatorem, przepraszam, tylko z optyką. Kolimator to jest ten, który my mamy. Przepraszam za ten mój błąd. Dobra, szybka zmiana. Wziąłem sobie do tego Glocka 23. O, widzę, że dotarliśmy do tego miejsca, gdzie wcześniej. O, ale trzeba odbiec. Dodałem sobie do tego Glocka 23 powiększony magazynek. Więc teraz mamy chyba 20 pocisków, nie 19. A do tego pociski HP, które mają 50% większą siłę odrzutu. Więc powinno pójść nam trochę łatwiej. Dobra, tutaj musimy te wrota otworzyć, widzę.
Careless. Just what I want.
Hukowy granat. Niepotrzebny za bardzo. Zestaw narzędzi. Zdrowie trwconych postaci. Aha. Jak się ma ten zestaw narzędzi, to nie można... Ojej, oj. Jak się ma ten zestaw narzędzi, to nie można podnosić? To przecież to jest bez sensu, żeby nosić. Nawet za te pomieszczenia, które można dzięki temu otworzyć i ten lód. No i dupa <laughs> wzięła mnie. Kurde. Dobra. <laughs> W ogóle to jest ciekawe, że z biodra cały czas strzelam i nie trafiam, kurde, z metra. Dobra, przechodzimy tutaj. No, tym razem nam poszło dosyć gładko, bo się mimo wszystko aż tak nie śpieszyłem. Ale tutaj nam po dupie dają. Ale pieniążki to trzeba wziąć. Dobra. No i kurde, cały czas spadam tutaj. Ale dobra, teraz tędy z tego co rozumiem. I naprawdę? Czemu zawsze, kurde, akurat przy schronie padamy? No ja tego nie rozumiem. Dobra, ale wchodzimy do schronu, zamykamy, bo oczywiście, żeby oni nie mogli wejść. To pułapka, musicie tam zostać. Ale widzę, że mamy sukces i do tego zrobiliśmy ten szybki bieg. Więc dostajemy te 500 miedziaków dodatkowe. Tylko 90 zabiliśmy, ciekawe. Wydawało mi się, że więcej, bo jak mimo wszystko trochę tam było. A, dobra. Punkty zaopatrzenia, to fajnie. I gotowe. Peryferie. No dobra, dobra. To wchodzimy. Widzę, że benzyna jest. To dość nieciekawie. Bo jak wiecie, ja nie lubię benzyny, szczególnie w 7 Daysie. Ten obszar roi się od śpiechów, trzymajcie się razem i trzymajcie oczy szeroko otwarte. Opancerzeni spacerowicze, czyli ci swatowcy. Nikt nie zostaje z tyłu. Dobra. To teraz to może, co na to. Da, wezmę te plus 20% obrażeń, słaby punkt. To odblokowałem zatem punkty zaopatrzenia, które się dostaje, okazuje się, że to jest faktycznie bardzo przydatne, te punkty zaopatrzenia.
Get bitten again?
Kolba taktyczna. Niezbyt. Beretta M9, nie. Dobra, oczywiście zdrówko na początek. I chyba to będzie wszystko.
You know as well as I, Doc. The worms love water, and the whole area down there is flooded.
Dobra, to w takim razie idziemy. Nie ma tutaj nikogo, nie ma. O, chyba teraz wychodzimy na powierzchnię.
Move out.
Tak, wychodzimy na powierzchnię w końcu, bo kurde nie lubię. Nie lubiłem tych otwartych przestrzeni wszędzie.
Reloading!
No i teraz to elegancko ich zabijamy, tych zmutowanych obijaczy.
I didn't know you trying to kill me. You okay?
Nie, jak mamy tę kartę, że plus 20% do obrażeń słaby punkt, to teraz jak będziemy celować i dobrze trafiać w ten słaby punkt, to będziemy im tutaj robić jesień średniowiecza na dupie.
Hope 1, this is Rover 2. We got a solution to our arms problem.
Jeśli można to tak nazwać.
Over.
W Nadzieja 1 to Włóczęga 2 znaleźliśmy rozwiązanie naszego problemu z bronią.
This is Hope 1. Over.
That supply plane to be Hope.
Chyba możemy rozwiązać problem braku sprzętu w tym samolocie za to, że powinno być wszystko, czego potrzebujemy. Będziesz musiał przylecieć do nas tym swoim helikopterem w odpowiedniej chwili.
You get there, you got it. Just try not to die in the process.
Dostaniecie się tam, a go załatwię. Tylko postarajcie się nie zginąć i tak mamy już mało personelu.
We're short on personnel as Hope 1 out.
Bez odbioru. No dobra, dobra.
Oh, messy!
A jeśli się zastanawiacie, czemu tak szybko czytam, to niestety nie da się napisów ustawić, żeby trochę wolniej przelatywały. Więc nie mogę klimatycznie czytać. Chyba że się da. Czekaj ta. Zatrzymajmy się tu na chwilkę. Rozgrywka N, N, N. Twórca napis. No mysz klawiatury raczej nie, ale możemy nawet sprawdzić w sumie. Nie, gamepad raczej nie. Audio. Może tu nie. Grafika no raczej nie. Gamepad. Nie. Z tego co widzę, to tu nic takiego nie ma, więc biegniemy dalej. A szkoda, bo szczerze mówiąc te napisy to bardzo szybko przelatują. I je ciężko czytać w miarę szybko, więc niestety no muszę tak w taki sposób je czytać. Nie mam wyboru. No chyba, żebym spowalniał czas specjalnie, nie wiem, gdzieś w jakimś cheat engine'ie.
Long time ago.
Ale nie lubię czegoś takiego używać. Dobra, to teraz tutaj. Mamy tego granata, mamy. Teraz chyba będę tych granatów używać, szczerze mówiąc, wiecie? Bo te granaty fajne się wydają dosyć. A, to są ci opancerzeni. Widzę, że headshoty dobrze na nich działają. Więc wiemy, jak z nimi walczyć. Tak samo oni szybko padają od headshotów. Z tego co widzę, został narzędzie gówno. Jak nie można podnosić, to to jest niepotrzebne w ogóle. I do tego to my musimy nosić te narzędzia, a nie boty. Bo ja gram z botami, jak już mówiłem, żeby nie było na czacie głosowym jakichś niefajnych rzeczy albo trollowania przez randomów.
Roger, I didn't know better. But watch where you park yourself. That junk used to be glazed.
These things need to adapt and mutate to survive.
Więc muszę grać z botami.
The same have a
Niestety nie da się dać botowi tego zestawu narzędzi, a szkoda, bo mimo wszystko bot na przykład nie użyje, żeby szybko ocucić, jak jest gorąco.
What does that mean for us?
Wiem, co to jest za lokacja, to jest z trybu roju, który grałem kiedyś. Tam musimy się dostać chyba, z tego co pamiętam. Dobra, dobra, niechaj będzie.
Here.
O, patrzcie, jak go masakrujemy.
Birthday.
Co? Gdzie ptaki spłoszyłem?
Ready up.
Gdzie niby ptaki spłoszyłem?
Need that.
Oh boy.
Ja żadnych ptaków nie płoszyłem. To jest jakieś pomówienie. Dobra, dobra, dobra. Ej, no ale teraz to elegancko nam idzie, jak mamy te plus 20% obrażeń w słabe punkty. Teraz oj, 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 oj. Dobra, gdzie teraz? Tu. I tutaj... A nie, to już jest zniszczone.
Hear that?
Okej. No i dupa, dupa. Będzie mnie gryźć. Ale dobra. O.
Reloading.
Elegancko. O nie! Jeszcze oni tu biegną.
We got time, people. You got lucky.
Dobra, dobra, dobra. O, jeny. A!
I'm sorry.
Spadliśmy.
Did that ruin your day?
I muszę się uleczyć do tego. A wokół dużo zombie.
Watch me.
A, bo tutaj jest ten obijacz, kurde, głupi. I jeszcze dręczycielka tam bierze naszego przyjaciela. Zostaw go. No, w końcu, kurde. A i teraz sobie wyobraźcie, kurde, grać na trudnym poziomie trudności. Bo Jim potrzebuje pomocy.
Just what I want. What are you waiting for?
Dobra, wiecie co, tutaj akurat nie ma żadnego przeciwnika. Co oni tak świecą?
Much appreciated.
Co to było w ogóle?
Come on, move it. Heard something.
Aha, no tak, zapomniałem. Jak ja ich nie cierpię. Jak ja ich nie cierpię. <laughs> Tych gnoi jednych. Ojej, ojej, oj. Dobra, zabity. To był ten wybuchacz chyba. Czy mi się wydaje, czy on wybuchł ogniem? Ała, tak, on wybucha ogniem. Z jakiegoś powodu. A przecież on normalnie kwasem wybucha. I nie podoba mi się poziom wody, niebezpieczny dość. Do tego jest tutaj pan obijak.
Once? Seems like a fucking stupid idea now.
Need to reload.
Uff, dobra. Okej. Teraz w którą stronę? Chyba tu. I jeszcze tu. Dobra. Widzę go. On tam jest.
You look like you need this.
Cover me. Reloading. Need that.
Ten pan dręczyciel. Co? A, zostaw go, babo. Jest daleko od nas, nie ma problemu z nim. Ale czemu co te opancerzone dręczycielki to już się wkurzające robią? Jak one mają tyle tego życia i ciągną normalnie i tyle obrażeń zadają. To jest naprawdę ciężko, kurde, zabić.
A no, dość mocno one są mimo wszystko.
Why are you shooting at me?
You okay? Target ahead.
Teraz, jakby, kurde. Ach, mamy problem mało. Nie powiem. Przydałoby się życie. Najlepiej tak z odnowienie całego życia.
See that?
Byłbym wtedy usatysfakcjonowany. Ale niestety, musimy sobie jakoś poradzić. Gdzie teraz? Chyba tutaj musimy się wybrać. Tak? W tę stronę? Tak, ewidentnie tu.
Let's go.
No, ten poziom powinien być nawet szybki. Cholera!
Cover me. Hear that?
Mało życia! No i dupa, leżę.
Appreciate you having my back. Thanks, Doc. Thanks, man.
Dobra, wstajemy. Teraz tutaj shelter niejaki. No to nie za kurde schronienie. Teraz zniszcz gniazdo, aby kontynuować. Czyli gdzieś tutaj. <laughs> Jakie bum bum. W tamtą stronę chyba tak. Znajdź wszystkie rdzenie gniazda. Dobra, to biegniemy. Oczywiście nie brakuje tutaj nieprzyjaciół. A w ogóle fajnie by było, jakby była jakaś misja. Szybko, dręczycielka, dobra. Byłoby fajnie, wracając, jakby była jakaś misja, gdzie musielibyśmy walczyć z ludźmi, nie? A nie z zombie. Na przykład jakiś boss, na przykład tego drugiego aktu, który teraz przechodzimy. To by było dosyć fajne. Ojej, no co to jest? Czy oni przypadkiem nie były pomarańczowe te rzeczy? Chyba że to jest to gniazdo. <laughs> A, to jest to gniazdo. Ja myślałem, że to jest truchło jednego z tych zmutowanych. Co to jest? Co my mamy z tym zrobić? To jest dobre pytanie, co my mamy z tym zrobić. Do tego coś mi się dzieje dziwnego. Nie mam pojęcia co.
Reloading. Need help here.
Ale... Ile ich tu jest? Dobra, granat.
Jeez, motherfucker.
Reloading!
Przynajmniej animacji mamy dużo. Nie, no to mamy zniszczyć. To przecież w tę stronę to wiedzie ten wąż, czy co to jest. Aha, teraz się pojawiły. To ciekawe, że wcześniej ich nie było z jakiegoś powodu. Czyli teraz to wielkie gniazdo.
That one's down.
Ale mamy problem mały, że jest ich tutaj trochę dużo.
Get down! Walker! Use that!
Cholera!
Watch where you park yourself.
Teraz się musimy dostać do schronu jeszcze. A ja mam bardzo mało żyćka. Więc będę musiał się z tyłu trzymać. Jeszcze ci kurde do mnie idą. Idą do mnie, idą.
That ain't gonna be too
Friendly if you keep that shit up.
Pluja do mnie pluje? Nieważne, <laughs> dobra. Dobra, nieważne co ja powiedziałem. Plujka do mnie pluje, no kto by się spodziewał, że plujka będzie pluć.
Watch where you're walking.
Tutaj? Gdzie mamy iść? A no, tutaj.
Lights on. This way.
Czekajcie, zobaczmy, gdzie jest ten schron? A dobra, tutaj.
Sounds like we got
No i oczywiście zginąłem w ostatnim momencie.
Glad we're done there.
W ostatnim, patrzcie, tutaj już było bezpieczne miejsce. I ja zginąłem w tym momencie, nie wierzę w to po prostu. O nie. W takim momencie zginąć, no nie wierzę. No ale 194 zabiliśmy tym razem, więc dużo więcej. No i co, moi drodzy? Ja się z wami już dzisiaj pożegnam, bo odcinek ma już 30 minut, tak jak mówiłem. Myślę, że po dwie misje na odcinek będziemy robić, czyli razem po 30 minut zazwyczaj to jest. I tak sobie w końcu zrobimy. Są, z tego co widziałem, 3 akty, my jesteśmy już w połowie drugiego. Więc powinno pójść ją już jak z płatka. Tak, zastanawiam się, co zrobić z Going Medieval, bo ostatecznie to nie ogląda się on jakoś bardzo dobrze.
Face off or face down? What's it gonna be?
Ale nad tym się jeszcze będziemy zastanawiać. A tymczasem ja się z wami żegnam. Do zobaczenia. I cześć!